Jest pompa, jest faza, jest czad. U ludzi w domu. 2 plus 2 równa się 5. Tak się jeździ na Kubie taksówką. Zajebiście. Zobaczcie, jakie bryki tu jeżdżą. Co to za bryka? Cholera wie. O, na Hawanę jeżdżą. Mały Fiat. Dość dużo tutaj tych jeździ małych Fiatów. No, Ził jaki. No tu jest, jeżeli się nie mylę, hotel dla Kubańczyków. Tu biedny kurde koń. W takie gorąco. Wygłodzona bestia. Tutaj. Stacja benzynowa 24 godziny.
Kurde, biedny koń. Pizdo. Dobra, jak już tu dojechałem do hotelu, to wypadałoby mojego Fiata zobaczyć. Czy jakie kapcie, kurde. Znaczy nie kapcie, kurde. Normalne ma, ale kurde te jakieś sobie założył takie plastiki. 126P. <coughs> Kuba, Need for Speed Underground. Kurde. Sparco Performance. Akurat. No nie ludzie. Polski Fiat 126. Ty po polsku nawet pisze. Pizdu. Ale jaja. Ciekawe, co? Tutaj to jest rarytas, kurde. Ludzie, nawet nie wiecie, jaka ulga. 2 plus 2 równa się 5. O kurde, teraz mogę wreszcie spokojnie fucking mieć wakacje, kurwa, no. Bez żadnego kurde, dzisiaj to już w ogóle, kurde, nie ma nikogo w restauracji. Ja pierniczę. Młodzież wyjechała. Więc kurde, nie mam z kim imprezować, ale może odpocznę wreszcie. No patrzcie, nie ma nikogo dzisiaj. Ja pierniczę. Patol sam został, chociaż nie, spoko jest. Pompa jest fajna strzał. Moje pierwsze dwa piwa. Znaczy nie pierwsze dwa, no. Drugie piwa. Chociaż nie wchodzą mi. Jutro chyba się przerzucam na rum. I spoko jest, to jest pompa jest fajny strzał. Ale się chyba, kurde, zestarzałem się, cholera, czy przez te wakacje? Jakiś kurde kawałek. Jakiś ten. I takie mi zostało życia, kurwa, 2 lata.
Ya jamás tropezaré, en nadie me fijaré, no me vuelvo a enamorar.
Jak <clears throat> we wszystkich hiszpańskich piosenkach, znaczy nie we wszystkich, ale w ponad połowie wszystko jest o miłości. Tutaj tak samo. Piwo numer 6, 7. Dzisiaj takie żarcie jest.
Dzisiaj nie brałem ryby, bo mam w dupie kurwa te ości zasrane. Jakiś kawałek kury. I znalazłem po kilku dniach wreszcie, że mają jakieś sosy. Jakiś barbecue i jest jeden chili sos. Czyli w miarę trochę dodaje to kurde, o, jak to powiedzieć, dodaje to trochę smaku po prostu, nie? Zdrówko, patole. Jest degustacja żarcia z patolem. Bierzemy kawałek krewetki w sosie, w drugim sosie. Wycieramy sobie paszczę. Kurwa, gdzie ja się mam patrzeć? Żeby w oczy było. Tutaj. 5 euro. Numer 5, tak? Nie, 6. Siódme tutaj jest. Kalamary. Coś. Jakąś kurę mam tutaj. Artysta w końcu jestem, nie? Mi się wszystko należy. Artyście wszystko się należy. Kurde. Więc już wypiłem 7 piw, kurde, w restauracji. Trochę zaczyna mi to walić w łeb. Jeszcze zjem, kurde, coś i idę spać i walę chyba dyskoteki. Chociaż znając mnie, 2 plus 2 równa się 5 i znając facetów, to, że 2 plus 2 równa się 5, to nie znaczy, że jutro też będzie się równało 5, więc trzeba będzie znowu wrócić, żeby znowu 2 plus 2 równało się 5. Nie wiem, rozumiecie mnie patole, czy nie? Ale chyba niektórzy przekaz totalnie zrozumieją. Tylko pamiętajcie, za darmo, za darmo. Nie za dinero, za darmo. 2 plus 2 musi się równać 5, za darmo. Bo ja artysta, artysta. Tak dla jaj to nagrywam. Degrengoladę gostka, który wypił już... 1, 2, 4, 5, 6. Czekajcie, kurwa, nie wiem, już nie pamiętam. Ile tego było, kurwa, nie wiem. No, z tych szklanek to wypiłem chyba, kurwa, z... Czekajcie się, 14 szklanek piwa. Więc widzicie degrengoladę, czy ja sami teraz zobaczcie, czy na przykład ja, bo na przykład dla mnie mi się wydaje, że jestem trzeźwy, ale coś czuję, że mi się język plącze. Więc po 14 szklaneczkach piwa ja dalej, kurde, znaczy dalej, że Jestem tu 2,5 godziny w tej zasranej restauracji. I tak powoli, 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 kurwa, sączę te żarcie. Znaczy to jest dopiero mój drugi talerz, nie? Nie myślcie, że ja wypierdoliłem 10 talerzy, bym wam powiedział. Tylko czy na przykład czujecie, że przez moje pierdolenie, że jestem napierdolony, nie? Bo mi się wydaje, że nie. No ale mówię. Więc słuchajcie. Co tu można, kurde, mówić? Jakieś, kurde, ryże, nie ryże. Ziemniaki, słuchajcie, tutaj na Kubę się nie przyjeżdża dla jedzenia, bo jedzenie jest bardzo, za przeproszeniem, nudne. Ale ja jako patol, alkoholik, znaczy alkoholik wakacyjny, kurwa, nie zrozumcie mnie źle. Wakacyjny alkoholik, aby tylko przeżyć, nie? Ty, tu jest taka fajna cizia, ja pierdolę, mi się ona zajebiście podoba. Cały czas z nią gadam. Kurwa, mnie głupio nagrać, nie? Zawsze będzie facetem. Fuck. Ah, fuck. Czekajcie, może mi się uda nagrać, kurde. Fuck, nie, nie ma jej teraz. Dobra, dobra, kij z tym, zdrowie, zdrowie panowie. Panie. I mało mieszczanie. Dobra, kończę nagrywać. To gdzie jest ta moja, kurde, ta cizia, co? Fucking, ale ma gostka, cholera jasna, ma gostka. Pizdo, czemu mam tylko szczęście? Wszystkie takie cizie, co wyrywam, pizdo. Co mi się podobają, mają gostków, no. Pizdo. Dzisiaj 2 plus 2 równa się 5. Ale to nie jest ktoś, z kim bym chciał być, nie? Na przykład ta tutaj to jest motherfucker. 2 plus 2 równa się 6. To już coś znaczy, nie? To już coś kurwa znaczy, czekajcie. Idzie tam. Dobra, będę nagrywał, fucking. Ta co tam idzie. Ja jebę, ta co idzie. Nie, kurwa, będę ją nagrywał to jeszcze fucking totalnie <laughs> mnie oleje. Więc muszę się uspokoić z tym nagrywaniem. Kurwa, to jest fucking przyjebane, nie? Patrol na wakacjach, kurwa. Ostrość. Ostrość. Ostrość, bo zajebę, kurwa, no. Wiecie, że <laughs> nie pierdolę. Wyznałem miłość, kurde, tej dziewczynie. Co? <laughs> Co, kurde, <laughs> te piwo nosi. Znaczy jej wcześniej to mówiłem, nie, że mi się zajebiście podoba. Ma gostka itp. Itd., nie? Ale kurwa, ty.
<laughs> Nie wiem, co mnie wzięło. Powiedziałem jej, że <laughs> jestem zabujany w niej. Ja jebę, kurwa, jestem pojebany. Wiecie co, są wakacje, cizie, ludzie, tu wszystko, kurwa, co na Kubie jest, na Kubie zostaje, tylko że jestem popierdolony, że ja to nagrywam, kurwa, no. Więc wymażcie to z waszej pamięci. Dziś jestem, kurwa, napalony. Muszę powiedzieć, kurwa, bo idę szukać dymu. Ale muszę powiedzieć, kurwa, co biega. Dla tych, co przyjeżdżają na Kubę, nie? Jak kurde wcześniej, bo z moją byłą, tak tylko olewałem tą sprawę, nie? Ale kurwa, Kubańczycy, słuchajcie, to nie jest to temat na dzisiaj, nie? To jest temat na dzisiaj, ale kurwa każdy kurwa coś chce, każdy kurwa z twoim przyjacielem, kurwa za coś, za jakieś kurwa pieniądze w pizdu ze strony i nawet wczoraj się mało nie pobiłem z kurwa ze skurwysynami panem, znaczy z dwoma skurwysynami, nie? Dobrze tak. Dziewczyna co była ze mną, uspokoiła mnie, nie? Ale kurwa, fuck, jak, wiecie co? Wcześniej olewałem to, ale teraz jak patrzę z perspektywy, jak byłem z Kubanką, nie? Przez 6 lat, olewałem to, bo na wszystko kurde załatwiała, nie? Ale kurwa, jak ja teraz jestem, kurwa, jako ja biały jeden, fucking po 4 latach na Kubę i kurwa skurwysyn, fucking kurwa, myślą, że turysta pojebany. Wczoraj się mało nie, kurwa, myślałem wczoraj się mało nie napierdalałem z dwoma skurwysynami fucking w barze, nie? Przez kurwa głupoty, nie? Bo mają kurwa turystę za głupka, to, że fucking kurwa wypiłem 6 piw, to myślą, że jest napierdolony, nie? Kurwa ludzie, jutro ciąg dalszy. Kurwa, nie dzisiaj, nie dzisiaj, ale jestem fuck, wiecie co? Jestem tak nastawiony negatywnie teraz na Kubę, na tych ludzi. Bo mi się teraz przypomina, że kurwa ci ludzie, każdy mówi, jacy przyjaźni, kurwa, będą przyjaźni. Każdy kurwa chce od was coś. Dlatego są przyjaźni, kurwa. Tak, to mówię, w Meksyku nie są przyjaźni, wam kurwa nóż w plecy dadzą, więc to jest ta różnica, tu są przyjaźni. Noża w plecy nie dadzą, ale kurwa każdy coś chce, nie? To nigdy nie jest kurwa to, że jesteś, kurwa, jesteś moim kumplem, jesteś moim kumplem, jesteś moim kumplem, kurwa, mistrzu, fucking, zrobię ci wszystko, tak? Wiem, kurwa, puto dinero, kurwa, kurwa, syny. Wiem, jestem kurwa teraz, bo mnie fucking wczoraj w barze goście, kurwa, robią w chuja, kurwa, turystów. I kurwa myśleli, że mi też chuja zrobią, nie? Bo kurwa myśleli, że ja piłem 6 piw i kurwa nie pamiętam, co ja płacę i co, kurwa, skurwysyny, man. Dobrze, że ta dziewczyna mnie podtrzymała, nie? Bo kurwa, była rzeźnia i bym kurwa siedział w pierdlu teraz fucking w kubańskim zasranym pierdlu jebanym, kurwa, nie? Ale wiecie co? To mi przynajmniej otworzyło twarz na Kubę. Że kurwa tak naprawdę, w jak zajebiście jest fajnie, ładnie. Z pompy jest strzela w pierdolę, kurwa, Kubę, nie? Fuck, pierdolę Kubę. Bawi się, ale mnie kurwa wkurwiają Kubańczycy, kurwa, za jakich kurwa oni frajerów biorą fucking turystów, nie? I kurwa mać, man. Jestem dopiero tu <laughs> 5 dni, ja już jestem wkurwiony, nie? Dzisiaj nie chcę iść do baru tego, a jutro kurwa wrócę. I skurwysynom powiem, na dzień dobry. Na dzień dobry, kurwa, skonfrontuję skurwysynów cenę. No co, jaka jest dzisiaj kurwa cena? Jest taka cena czy co? Czy jaka cena kurwa w pizdu? Bo teraz jestem trzeźwy i wtedy też byłem trzeźwy, to ty mnie dałeś za głupka i myślałeś, że jestem pijany, więc pierdolisz mi inną cenę, kurwa, fucking i kurwa się muszę prawie z gościem napierdalać i trzeba się mnie odciągać, kurwa, bo policja tam jest gdzieś dalej, nie? I dla policji to jest niedobrze, ani dla mnie, kurwa, ani dla nich, nie?
Skurwysyny, kurwa, nikt fucking nie robi dysrespektu dla kurwa Polaka w pizdu. Polacy, kurwa, Polish fucking pride, kurwa, skurwysyny jebane, kurwa, nikt, nikt, szczególnie ja, kurwa, 10 lat na Kubie, na tej zasranej Kubie jeżdżę, na Kubie jeżdżę. I wiem, jak to działa i skurwysyny mają za turystę, kurwa, że można go w chuje zrobić, bo kurwa już śpi. I myślał, że kurwa, to mi teraz mówi inną cenę, kurwa, kiedy inna cena była, kurwa, wcześniej. I on się znowu kłóci, nie, kurwa, ty płaciłeś tyle, kurwa, skurwysyny, ja nie płaciłem tyle, skurwysynu jebany. Wtedy już tam mnie odciągnęło, nie? Żeśmy spierdolili stamtąd, bo gorąco się zaczął robić. I kurwa, i fucking policja była, nie? Fucking kurwa. Ale, a, fucking ludzie, dobra, kurwa, kij z tym, kij z tym. Fuck that, motherfucker. No dobra, dzisiaj jest folklor kubański jakiś, kurwa, którego widziałem już 1000 razy, kurwa, wszędzie. Szczególnie w Camagüey. Siódmy dzień wakacji. Kurde, ty wiecie, że jeszcze ani razu na plaży nie byłem, tak żeby być, się wykąpać, to jest kurde grzech. Cholera grzech, kurde no. Cholera, nie wiem, dzisiaj może pójdę. Chociaż kurwa posiedzieć trochę na plaży, no kurde. Ja się szwendam się cały czas tylko i szukam, kurde, cholera wie czego. <laughs> Znaczy nie no, żartuję, nie no. Kurde, jest ta budka z hamburgerami otwarta, czy nie? Pizdu. Oj, chyba nie. Shit. Fuck. Teraz jest bufet otwarty, ale nie chcę iść na bufet. Jednego głupiego hamburgera tylko bym chciał. Zobaczymy. Więc tak wygląda dzisiaj moje śniadanie. A za chwilę zjem to i pójdę. Dzisiaj będę się truł. Kurde, piwa już mi się naprawdę nie chce. Będę się truł te Spanish coffee, kurde, hiszpańska kawa, tak? To jest z alkoholem, więc będzie okej. Ty wiecie, że takie wakacje są naprawdę męczące? Cholera jasno. No i na marginesie, dzisiaj wreszcie jest, kurde, ketchup jakiś. Bo zawsze, cholera, od kiedy ja tu przyjechałem, brakowało zawsze. Nigdy się na ketchup nie załapałem, nie? To teraz przynajmniej chociaż, kurde, ketchup jest. Ktoś jakieś żarcie zostawił. No żryj, ptaku, żyj, przecież ci nie zabiorę tego. Weź na YouTubie, no. Dawaj, dawaj, tam jest cały hamburger, kurde, jeszcze pół hamburgera ktoś, kurde, nie zjadł. No żyj, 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 kurde. Nie bój się mnie, w pizdu. Ale wcina. Wcina i spieprza, kurde. Już nic nie zrobię. O, poszedł. Tam tyle jeszcze żarcia zostało, kurde, patrzcie. Jakieś nowe sosy. Czy co? O. Dorzucę jeszcze sosu jakiegoś, to jest za oryginał. Jakieś sosy są, czasami musztarda została.
Trzeba cholera korzystać i na maksa tego hamburgera przyrządzić. Bo sami widzicie, to jest kawałek hamburgera, kawałek ogórka. Nic więcej. No ale dobra jest, kurde. Zajebiste śniadanie o pierwszej.